Hej moi drodzy, temat hobby faceta. Johnny Reb tutaj nas garbusami i Volkswagenami zachwyca i super, chwała koledze. A ja wam pokażę latarki. Latarki to w sumie jest inspiracja kolegi R, kolegi R, który też jest na naszym kanale. I to jest najstarsza latarka. Ona naprawdę, uuu, ona lat ma lat. Nie wiem ile, to jest, przypuszczam, coś około, no około, wojen, około wojenne zapasy tu są jeszcze z drugiej wojny światowej, raczej bliżej drugiej wojny światowej niż, a może nawet przedwojenne. Może, patrząc na ten komponent, raczej powojenne, dobra. I na, raczej powojenne, ale wiecie, pewności nie mamy. Skóra, prawdziwa skóra, słuchajcie, oryginalna, pachnąca, zakonserwowana na tych latarkach. No w każdym razie blacha taka przypominająca naprawdę realia wojenne. To jest latarka, myślę, że lata dziewięćdziesiąte. Wojsko Polskie i służby, sygnalizacyjne oczywiście, ale ona wciąż jest oparta na tej samej technologii jak ta. No prawie takiej samej, bo tu jest żarówka bardzo taka stara, klasyczna, a tutaj żaróweczka już jest kryptonowa, także już wiemy, że to są późne lata dziewięćdziesiąte, lata dziewięćdziesiąte, może okolica wczesnych lat dwutysięcznych, wojsko. Solidne wykonanie, fajne, takie super, ciężka, fajnie w ręce leży. Łap, cała, naprawdę przyjemność jest to trzymać w ręce. Oczywiście to retro też jest przyjemne, przyjemne, fajne, zobaczcie, takie kurcze, nie? Tu jest żaróweczka żarowa, klasyczna. Wciąż się ponoć można dostać, kumpel mi mówił, w sklepach rowerowych, takich bardziej klasycznych. Dobra, a ja mam tu w zapasie kilka tych żaróweczek przy okazji. No, zapas warto mieć zawsze. No, też, też ma tą opcję, tak? Sygnalizacji, patrzcie. Nie? Słuchajcie, no czyli tak, to są jakieś lata powojenne, powie-, myślę, że powojenne, patrząc po konstrukcji, chociaż kto wie, może wcześniej, ale to jest demobil wojskowy. To jest też demobil wojskowy, ale już lata bliżej dwa tysiące, ale wciąż już mamy przeskok technologii na krypton. To już jest bardzo bardziej współczesna kryptonowa żarówka. Może jakieś stoki, jakieś zapasy dwa tysiące dziesiąty, coś, coś w ten deseń. Słuchajcie, nie cały świat przeszedł na LEDy. Przypuszczam, że jakieś chińskie zapasy z lat dwa tysiące dziesiąty, kilka dwa tysiące naście, tak, krypton. Dlaczego nie L E D, zaraz powiemy sobie.
No i teraz słuchajcie, baterie, kolega mówił na grupie naszej tajnej, że baterie tego typu dwanaście zeta w oszołomie. Słuchajcie, nie wydawajcie tyle, zróbcie sobie hurtowe zamówienie, czy z kumplami, czy coś, z neta. Naprawdę po kilka złotych podstawowe baterie cynkowe można kupić. A to jest alkaliczna czy cynkowa? Zaraz zobaczymy. Sprawdzimy. Nie widzę tego teraz. Nie ma ołowiu. Green Cell. Dobra, słuchajcie, nie będę teraz tutaj e, sprawdzał, bo film będzie trwał cholera wie ile. Ale baterie płaskie są cały czas dostępne. I uwaga, jeszcze tego nie kupiłem, bo cały czas jadę na zapasie płaskaczy, ale do baterii tego typu są e, przejściówki. Przejściówki. Tu wam pokażę przejściówkę na R dwadzieścia. I tutaj zwykła bateria paluszkowa wchodzi. A, baterie R dwadzieścia też są drogie. Takie lepsze. Ale wszędzie mamy duży zasób baterii A A. To są akurat alkaliczne, też w dobrej cenie kupione. Hurtem. To jest jakieś premium ulepszone alkaliczne, czyli ten odpowiednik Duraceli taki. I bardzo tanio to było, naprawdę. Ale te baterie można użyć R dwadzieścia i ja mam dużo sprzętów na R dwadzieścia. Zamiast pakować drogie baterie R dwadzieścia, można sobie trochę oszczędzić dzięki A A. Oczywiście tam są kwestie różnicy pojemności, dlatego ona jest taka duża. Mimo wszystko cenowo wychodzi to taniej. Poza tym, no przecież można wykorzystać yy, akumulatorki. Ja sam znalazłem ostatnio kilka ładowarek archiwalnych do akumulatorków. Można kupić akumulatorki różnego typu i nie używać jednorazowych baterii, tylko przejścióweczki i tak dalej. Słuchajcie koledzy, ja y, nie mam aż tak dużo czasu, jakby jacyś byli fani latarek płaskich tutaj, a wiem, że chyba kolega zaraził nie tylko mnie latarkami płaskimi, klasycznymi. Zobaczcie, w miarę nowa latarka płaska, dwa tysiące i naprawdę głębokie, głębokie retro, głębokie retro. Ja czuję ten zapach skóry tutaj, naprawdę, kurczę. No, jakby ktoś chciał, ponoć takie, takie przejściówki na, są na eBayu, czy, czy na zagranicznych netach. Nie wiem, czy na A A, czy na potrójne A, ale to i tak by się opłaciło.
Najlepiej kupić takie przejściówki, których nie trzeba przelutowywać, kombinować, tylko po prostu w-, wkleić baterię. Zobaczymy, czy tu by weszło. No na upartego by weszło. Albo ta, albo mniejszy wariant. No i wtedy można by bawić się w U S B akumulatorki i retro hobby latarkowe byłoby wtedy o wiele bardziej opłacalne. Ale słuchajcie, po co, teraz możecie sobie zadać pytanie, po co w dobie LEDów ktoś się zajmuje hobby latarkowym? O, tradycyjne żarówki kryptonowe żarowe. Słuchajcie, pierwsza sprawa to jest minimalizm i prostota tej technologii, mimo oczywiście większych kosztów. Chociaż czy ja wiem, czy większe koszty, ja przed, już nie będę teraz sięgał na półkę, bo musiałbym cały obraz tutaj zakłócić, ale mam w tej chwili latarkę za sto kilkadziesiąt złotych od kolegi, taką latarkę przeznaczoną dla służb LEDową na akumulator. Ona raz koledze spadła, no i niestety nie działa i sto kilkadziesiąt złotych psu w D się poszło bananić, tak? Więc no, no nie za bardzo. Ja, kolega mi zostawił to, bo może u znajomego elektryka mi się uda naprawić, no ale ku, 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 kuryku, no cool, no, no ludzie, no. To może spaść, okej, co tu się może stać? Spadnie, wgniecie się kawałek tutaj obudowy, o, ta jest solidna, tu się nie wgniecie. Nie wiem, blaszkę, jak się jakaś zegnie blaszka, kombinerkami poprawię. Jak żaróweczka, żarnik się przepali z obciążenia, to ja to wezmę po prostu i żaróweczkę wymienimy. Myślę, że zapas żaróweczek takich gdzieś tam dokupimy sobie. Kryp... A zresztą kryptony mam od kumpla, kryptony mam. A takie jeszcze tradycyjne w sklepie rowerowym się kupi, albo gdzieś w demobilu wojskowym. No to są grosze, kujła, to są grosze, nie? To jest pierwsza sprawa, czyli odporność, idiota odporność tego czegoś po prostu na wszelkie uszkodzenia. A jak, jak się uszkodzi, to niskim kosztem naprawimy, nie? Natomiast yy, co jeszcze jest fajne? Słuchajcie, barwa światła jest niesamowita tych klasycznych latarek. Ktoś z dzieciństwa czy z młodości pamięta chodzenie z latarkami klasycznymi, żarowymi. No, większość z was nie pamięta żarówek, żarowych, ale kryptony już pamiętacie na pewno. Ale nawet te kryptony, fajny, zarąbisty klimat chodzenia w lesie. Światło nie takie napierdolone na maks, sztuczne takie trupie. Większość LEDów ma takie, ja wiem, że są LEDy ciepłe, ale większość LEDów jest taka białotrupia tych terenowych. Wiecie co, one trochę klimat chodzenia po terenie w nocy psują, tak mi się wydaje.
Dlatego zaraziłem się z przyjemnością hobby kumpla R, e, właśnie latarkowym i od jakiegoś czasu je praktykuję. Fajnie jest łazić sobie po lesie, po terenie z takimi wojskowymi latarkami. Słuchajcie, nie za dużo światła, światło ciepłe, żarowe, jakbyśmy z pochodnią chodzili. Taka prymitywna technologia, coś, co budzi instynkt mężczyzny, łowcy zbieracza. I teraz tak, taka dla kolegów z grupy tajnej naszej, taka, dlaczego te latarki fajnie jest, że jak razem sobie pójdziemy. No ja się staram, na przykład idę z kimś, czy z kolegą, czy z koleżanką, idę do... Staram się, żebyśmy mieli obydwoje latarki w tej technologii, bądź no co najwyżej żar i krypton, tak? Bo oko fajnie się przyzwyczaja. Jak się idzie z ledem napieprzonym w las, to nawet nie ma tego klimatu. To po prostu jest taki uderzenie, pierścień światła, akomodacja wzroku sprawia, że widzimy tylko to, co jest w najbliższym właśnie tym pierścieniu światła. Nie widzimy zbyt wielu szczegółów otoczenia, a to jest idealny taki kompromis. Ta barwa światła, to natężenie światła jest takim idealnym kompromisem. Jeżeli jeszcze mamy obydwoje takie, takie latareczki, rewelacyjnie się idzie gdzieś, nie wiem, leśną ścieżką i, i po prostu yy, no, rozmawia i tak dalej, nie? No na szukanie grzybów dwa szperacze ledowe, okej, bo wtedy trzeba sobie zrobić ten pierścień światła, ale na wędrówkę i pogaduchy w nocy po lesie idealnie, idealne rozwiązanie, klimat nie do opisania. Dobra, tyle w temacie retro i latarkowego hobby. Dla mnie to nie jest trzymanie latarek na półce i, i że tak powiem, kolekcjonowanie modeli, tylko te wszystkie, wszystkie latarki, nawet te historyczne, u mnie służą praktycznie. To jest sprzęt, który uważam, że ma prawo żyć realnie, a nie świecić na półce muzeum. Męskie hobby, kobiety nie muszą tego rozumieć, my musimy to rozumieć. Tak? Pozdrawiam, heja.